No siemka, e, widzicie, jestem na dachu, e, mogę robić różne rzeczy na dachu, nie? No i widzicie, jakby tak ten kanał wyglądał, to by było słabo, dlatego walnę wam sucharem od razu. Jest dwóch mechaników i cały dzień rypią się z naciągnięciem gąsienic na czołg i rypią się tym strasznie. I nagle znikąd podleciała do nich wróżka i mówi: ej chłopaki, co wy tam robicie? A, pierdolimy się z tym cały dzień. A wróżka mówi, a chcecie się tak naprawdę ostro popierdolić? A oni, no jasne, że tak. No i wróżka pyk machnęła różdżką i z czołgu spadła wieżyczka, nie? <laughs> Super suchar z dachu, kurde, świata. Nie wiem, może skoczę po tym sucharze albo... Nie wiem, podejmę decyzję później. Bynajmniej z wami się żegnam, na razie, nie? <laughs>